Złote medale Mistrzostw Europy w Teakwondo zdobyły dwie zawodniczki gorzowskiego klubu KS Dragon. Mistrzyniami są 15-latki Kalina Moskaluk i Joanna Socha. Wysokie miejsca na mistrzostwach zajęli także inni podopieczni Rafała Bagińskiego, Dawid Nestorowski i Adam Kulczycki.
Byliśmy na Mistrzostwach Europy w Herdorf, Mistrzostwach Europy w Teakwondo ETF. No i na tych Mistrzostwach Europy moje podopieczne zajęły dwa pierwsze miejsca, wywalczyły tytuł mistrza, mistrzyni Europy, Kalina Moskaluk i Joanna Socha. Oprócz tego jeszcze Dawid Nestorowski, który zajął drugie miejsce na Mistrzostwach Europy, więc jest to dla nas potężny sukces. Niektóre z zawodniczek trenowały po 6-7 lat, więc zanim osiągnęły ten sukces, to naprawdę wiele, wiele potu, tak, trzeba było wylać na sali, żeby móc teraz się cieszyć tymi sukcesami.
Ale chyba nie planujecie spocząć na laurach.
No nie, jak najbardziej nie. No, przed nami są kolejne wyzwania, kolejne zawody. Teraz szykujemy się na eliminację do Mistrzostw Polski i tam też myślę, że się sprawdzą bez żadnego problemu.
Plany na przyszłość, czyli Mistrzostwa Polski, tak?
Teraz Mistrzostwa Polski, w następnym roku Puchar Świata znowu, tak, bo już raz byliśmy na Pucharze Świata, tam też odnieśli sukcesy zawodnicy, więc myślę, że cały czas idziemy do przodu, klub się rozwija i zawodnicy się rozwijają i to mnie cieszy.
Widać, że bardziej młodzi ludzie garną się do sportu.
Bardzo dużo młodych ludzi jest. Naprawdę na dzień dzisiejszy jestem strasznie pozytywnie zaskoczony tym, że jest tak wiele młodych ludzi, którzy chcą trenować, którzy nie chcą spędzać czasu przed komputerem, a przychodzą po to, żeby spędzić fajnie czas, no i czegoś się nauczyć, tak, a przy okazji popracować nad swoją sprawnością fizyczną.
I w przypadku tych, o których wspomnieliśmy na początku, odnosić sukcesy z biegiem czasu.
Tak, dokładnie, bo to naprawdę, proszę mi wierzyć, to jest naprawdę ciężka praca.